<laughs> No i jutro jest bardzo długi, trudny dzień. Natomiast jeśli chodzi, więc plan mamy taki, żeby oczywiście utrzymać prowadzenie w rajdzie i dowieźć go do mety. Natomiast jeśli chodzi o dzisiaj, to no, ta druga pętla była dla nas udana. Oczywiście pomógł pech Briana, ale myślę, że te nocne odcinki były dla nas dobre.
Mamy flexi serwis. Pytanie co, dam wam 5 minut? No, to ja 5 minut i czy tam ile? 3 minuty i będę biegł SN, jak będę widział, nie?
Znaczy mieliśmy dobre opony, dobre nastawy. Mój wzrok jeszcze daje radę. No, obawiałem się, że może kiedyś, jak byłem młodszy, to dużo jeździłem w nocy i było ok, a teraz to nie wiedziałem, czy dalej wzrok ogarnie temat, ale ogarnął, więc dobrze się jechało. Bardzo fajne są nocne OS-y, także powinno ich być więcej w RSMP. No i cóż, no jutro będziemy próbowali utrzymać kolegów ze sobą. Szczerze mówiąc, trochę dziwna, znaczy dziwna, trochę nowa dla nas sytuacja, ponieważ w tym sezonie w zasadzie każdy rajd kończyliśmy z różnicą, nie wiem, 2 albo 3 sekund. Ta przewaga teraz jest trochę większa, więc musimy też pod to dobrać strategię. Jest to jakby trochę nowa sytuacja, więc nie będzie też łatwo wbrew pozorom.